Witajcie, na samym wstępie chciałbym przeprosić Was za tak długą nieobecność tej serii na moim kanale, ale po dłuższej przerwie powracamy z karierą Wisłą Kraków. Jesteśmy już na półmetku sezonu i w dzisiejszym materiale czeka nas kolejna część przebudowy kadry Wisły Kraków i transfery wokół niej. Tak jak mówiłem na samym początku, przebudowę będziemy wprowadzać stopniowo, a więc dzisiaj pożegnaliśmy się znów kilkoma piłkarzami, a w ich miejsce przyszli nowi, przyszłościowi piłkarze, którzy będą stanowić o sile Białej Gwiazdy. Pierwszym piłkarzem, który opuścił barwy Wisły Kraków, jest Anton Cziczkan. Odszedł on do Warty Poznań za około trzysta tysięcy euro. Drugim piłkarzem, który odszedł za podobną kwotę, jest tym razem Dawid Olejarka. Zasilił on drużynę Górnika Zabrze. Kolejne odejście to Szymon Sobczak, który w rzeczywistości poszedł do Arki Gdynia. U nas obrał zaskakujący kierunek, a jest nim druga drużyna Villarreal. Odszedł on również za około trzysta tysięcy euro. Ostatnim transferem, na którym zarobiliśmy spore pieniądze, został Michał Żyro, który będzie dalej grał w skandynawskim Wikingu i my znów zarobiliśmy po raz kolejny około trzysta tysięcy euro. Z Wisełki odeszli również dwaj piłkarze za darmo, nie przedłużyliśmy z nimi kontraktu. Pierwszym z nich jest Raton, zgłosiła się po niego drużyna Legii Warszawa, natomiast drugim zawodnikiem jest Omrani, który odszedł na wolnym kontrakcie do Viktorii Köln. Przejdźmy teraz do wzmocnień Wisły Kraków, czyli to, co jest dla nas teraz najważniejsze. Pierwszym ruchem okazał się transfer Dawida Bugaja z Lechii Gdańsk. dziewiętnastolatek gra na prawej obronie, a jego ocena ogólna na razie oscyluje wokół sześćdziesiąt siedem i ma spore szanse na dosyć ciekawy rozwój. Wydaliśmy na niego około siedemset tysięcy euro. Po sprzedaży naszych dwóch bramkarzy potrzebowaliśmy pierwszego golkipera, a został nim Kacper Rosa z Motoru Lublin, za którego musieliśmy zapłacić trzysta czterdzieści tysięcy euro, a dwudziestodziewięciolatek ma na razie ocenę ogólną sześćdziesiąt pięć. Ostatnim moim zdaniem najmocniejszym ruchem transferowym w zimowym oknie okazał się Fran Alvarez, który przyszedł do nas z Widzewa Łódź, czyli jest to zawodnik, który grał w Ekstraklasie. Gra głównie na środku pomocy, a jego ocena ogólna jak na razie wynosi sześćdziesiąt osiem. Zapłaciliśmy za niego prawie najwięcej w tym oknie, bo sześćset sześćdziesiąt tysięcy euro. Podsumowując transfery, za zarobione pieniądze mogliśmy wnieść jakość naszej drużyny na jeszcze większy poziom. Wszystkie transfery przychodzące oczywiście od razu dostały miejsce w pierwszym składzie, a nas czeka teraz dalsza walka o awans do Ekstraklasy. Zanim przejdziemy do dalszych spotkań, spójrzmy jeszcze na tabelę. Jak na razie jesteśmy na drugim miejscu, mamy trzydzieści cztery punkty. O cztery punkty więcej ma Górnik Łęczna, ale musimy mieć na uwadze, że mają oni o jeden mecz więcej rozegrany. W tym odcinku wszystkie mecze poddamy symulacji, tak jak w ostatnim odcinku o to prosiliście. Dajcie znać, czy to Wam odpowiada, jeśli nie, jeśli będziecie chcieli powrót rozgrywanych i komentowanych spotkań, to piszcie w komentarzach.
Na pierwszy mecz wyruszamy do Sosnowca. Jeśli chodzi o poprzedni odcinek, to mierzyliśmy się z nimi oczywiście w Pucharze Polski. Teraz czeka nas ligowa batalia, także spójrzmy, jak potoczy się symulacja. Wygrywamy dwa do zera Baena oraz Rodado z bramkami. Tym razem na rozkładzie poważniejszy rywal, bo zmierzymy się z Wisłą Płock. W naszym składzie dwie zmiany w obronie, pojawia się Krzyżanowski oraz Kolej, oprócz nich Rosa, Uryga, Bugaj, wyżej Alvarez, Sapała, Samper, na skrzydłach Roman, Villar, Rodado, a to spotkanie obejrzymy sobie w symulacji stadionowej. Zaczyna Wisła, Miki Villar, Sapała już przed polem karnym, Sapała, który w tym sezonie no jest jednym z najlepiej grających zawodników Wisły Kraków, wywalczył stały fragment gry, rzut wolny przed polem karnym, dośrodkowanie Sapały w pole karne, nie ma uderzenia główką, jeszcze walczymy o piłkę, zyskuje to Miki Villar, Roman Goku, Fran Alvarez i jest jeden do zera, debiutancka bramka Alvareza w barwach Wisły Kraków i w ósmej minucie otwieramy wynik tego spotkania. dwudziesta szósta minuta i znów Wisła Kraków. Fran Alvarez świetnie wdarł się w pole karne, ma sporo miejsca przed pole karne, Goku do Krzyżanowskiego. Krzyżanowski szuka kolegów, Samper, Sapała ma sporo miejsca, rozrzucenie do Mikiego Villara. Próbujemy za wszelką cenę grać krótkimi podaniami, świetnie zastawia się nasz zawodnik. Teraz Bugaj, nasz oczywiście nowy zawodnik, świetna pozycja Sapały, niestety strzał zablokowany. Tym razem Wisła z Płocka w natarciu, Sekulski na skrzydło do Aluko. Aluko tutaj świetnie asekurowany przez Krzyżanowskiego, ale udaje mu się podać Kiedrowicz. Kiedrowicz już w polu karnym, ale nie wie co zrobić. Znów Aluko. Znów Kiedrowicz. Kiedrowicz szuka pozycji, żeby oddać strzał. Haglind uderza niestety jeden do jednego. czterdziesta minuta i Haglind Sangre wyrównuje, przepraszam, stan tego spotkania na jeden do jednego. A my oczywiście dalej walczymy o zwycięstwo w tym spotkaniu. osiemdziesiąta piąta minuta i Wisła Kraków znów w natarciu. No w tej drugiej połowie nie działo się zbyt wiele, działo się kompletnie nic, jeśli chodzi o zagrożenia ofensywne z jednej i drugiej strony. Teraz Alfaro, który wszedł niedawno na boisko, Goku, ale piłka zablokowana, strzał zablokowany. Oprócz Alfaro na naszej, po naszej stronie pojawił się również Żunka za Krzyżanowskiego. No i jak na razie gra toczy się głównie w środku pola. Nie ma tutaj kluczowych rozstrzygnięć i ofensywnego zagrożenia, chociaż może teraz końcówka spotkania. No ale sędzia postanowił zakończyć ten mecz. No i mamy jeden do jednego w meczu z Wisłą Płock. Kolejny bardzo ważny mecz przed nami, mierzymy się z piątym w tabeli G K S Katowice. Oczywiście nasza jedenastka najlepsza, jaka tylko mogłaby wyjść na to spotkanie. Szybka symulacja i wygrywamy dwa do jednego. Samper oraz Rodado z bramką i umacniamy się w tabeli na pozycji lidera. Nadszedł czas na hitowe spotkanie pierwszej ligi, bowiem lider Wisła Kraków podejmuje na wyjeździe drugi w tabeli Górnik Łęczna. Sytuacja w tabeli po tym meczu może się już unormować dosyć mocno, jeśli chodzi o kwestię awansu do Ekstraklasy. My wychodzimy najmocniejszym zestawieniem, jedynie szansę w obronie Załasickiego dostaje Kolej.
A więc zaczynamy. Oczywiście stawką tego meczu nie są tylko trzy punkty, stawką tego meczu również jest utrzymanie na pozycji lidera lub też w przypadku Górnika Łęczna szturm na tą pozycję, co będą oczywiście chcieli w tym meczu uzyskać. Nam oczywiście zależy na trzech punktach i stabilnej pozycji na pierwszym miejscu, która da nam awans ze spokojem do Ekstraklasy. Klemens, były zawodnik Wisły Kraków, próbuje tutaj rozrzucić piłkę na skrzydło, udało mu się tutaj Zbozień. Zbozień również był zawodnik tym razem Arki Gdynia. Przed pole karne Janaszek. W polu karnym Roginić. Roginić ma sporo miejsca, niestety dla nich piłka odzyskana, na szczęście dla nas my możemy teraz ruszać w drugą stronę. Fran Alvarez. Dosyć duże tempo ma ten mecz, co najważniejsze, bo może być atrakcyjny dla nas, ale też dla kibiców. Sapała. Sapała, ale niestety z błędem, no i znów Górnik Łęczna przy piłce. Żunka świetnie wypatrzył tutaj Frana Alvareza. Rodado ma sporo miejsca, Rodado, ale niestety ten strzał zablokowany. Stały fragment gry jeszcze, może być niebezpiecznie. Sapała w pole karne, jednak Starzyński Goku! Mocny strzał główką, ale Gostomski szczęśliwie łapie tą piłkę w ręce. Mecz ma bardzo dużą intensywność, teraz Górnik Łęczna, za chwilę Wisła Kraków i tak się tutaj dzieje w tym meczu od jednej strony do drugiej. Teraz Wisła Kraków, no i może teraz uda nam się przebić przez bramkę Gostomskiego. Fran Alvarez, jest Miki Villar, Miki Villar oddaje strzał, ale Gostomski po raz kolejny ze świetną paradą. Jeszcze rzut rożny, Sapała po raz kolejny będzie dostarczał piłkę w pole karne. Sapała, Fran Alvarez, ale Starzyński jeszcze dobitka. No i znów zbiera piłkę Sapała. Kolej. Bardzo ofensywnie tutaj obrońcy nawet podchodzą do przodu, ale o to chodzi. Miki Villar, Rodado szuka miejsca, Rodado, ależ potężne uderzenie i prowadzimy jeden do zera, czterdziesta piąta minuta. Szkoda, że w tej symulacji stadionowej nie mamy powtórek, ale najważniejsze, że prowadzimy jeden do zera. Adam Dejer rozrzuca na lewą stronę, tutaj piłka do Grabowskiego. Grabowski świetnie przedryblował naszego zawodnika, już ma sporo miejsca, dośrodkowanie, ajajaj, niestety. Piękna to była akcja, ale na szczęście spalony, na szczęście spalony. Roginić miał świetną tutaj sytuację, którą wykorzystał, ale ratuje nas offside w tej sytuacji. Czas na pierwsze zmiany w tym meczu w naszej jedenastce. Na prawej obronie pojawi się Szot, natomiast na lewym skrzydle pojawi się Baena. Tym razem sporo miejsca ma Górnik Łęczna, Roginić, Warchoł, Warchoł, ale na szczęście Rosa paruje na rzut rożny. Mamy pierwsze zmiany w naszej drużynie, wszedł Baena oraz wszedł Szot na prawą obronę. Baena oczywiście wszedł na lewe skrzydło, Kolej ratuje nas tutaj z niebezpiecznej sytuacji. No i miejmy nadzieję, że te zmiany wniosą świeżość w naszej drużynie, gdyż Górnik Łęczna poczyna sobie coraz bardziej. Świetna piłka, Bednarczyk. Bednarczyk, ajajaj, dobrze, że tutaj Rosa był szybszy, bo mogliśmy już mieć jeden do jednego.
Za chwilę koniec tego spotkania, sędzia doliczył dwie minuty, które już ubiegają, ale jeszcze sytuacja Baena i mamy dwa do zera. Czy tam był spalony? Nie. W ostatniej minucie podwyższamy wynik spotkania i sędzia kończy ten mecz. Wygrywamy dwa do zera. Był to naprawdę fascynujący mecz. Bardzo wysokie tempo tego spotkania i co najważniejsze trzy punkty na naszym koncie. Sytuacja w czołówce tabeli po tym spotkaniu zmieniła się o sto osiemdziesiąt stopni. Na szczęście nie zmieniło się to, że jesteśmy liderem. Z dorobkiem czterdziestu pięciu punktów wyprzedzamy drugą Arkę Gdynia o cztery punkty. Arka Gdynia wyprzedziła Górnik Łęczna, który na trzecim miejscu ma trzydzieści dziewięć punktów, na czwartym miejscu G K S Tychy trzydzieści osiem, na piątym miejscu Stal Rzeszów trzydzieści sześć i na ostatnim miejscu barażowym Odra Opole również trzydzieści sześć punktów. Jeśli chodzi o strefę spadkową, Polonia Warszawa na szesnastym miejscu dwadzieścia cztery punkty, Zagłębie Sosnowiec dwadzieścia dwa punkty i ostatni w tabeli Chrobry Głogów tylko dwanaście punktów. Dzisiejszy odcinek zakończymy meczem z Lechią Gdańsk. Oczywiście przeprowadzimy symulację stadionową. Lechia jak na razie jest siódma w tabeli, co jest naprawdę sporym rozczarowaniem, mając na uwadze to, że wygrali oczywiście w rzeczywistości pierwszą ligę. Jeśli chodzi o nasz skład, to dwie zmiany zaszły w naszym zestawieniu. Na prawym skrzydle pojawił się Baena oraz w środku pola Kacper Duda. No i zaczynamy kolejną batalię, tym razem naszym przeciwnikiem Lechia, ale cel się nie zmienia, nadal są to trzy punkty. E, oczywiście nadal musimy budować dosyć pewnie zdobycz punktową w lidze, gdyż w tyle czyhają drużyny, które będą chciały nam uprzykrzyć awans, a to jest dla nas najważniejsze. Teraz Lechia Gdańsk, Sezonienko, ale już sytuacja uspokojona, chociaż dalej Kałachur. Kałachur rozpędza się przed pole karne, tutaj Konrado. Konrado na sporej szybkości, Konrado oddaje strzał, na szczęście niecelny. Tym razem Biała Gwiazda, Baena, świetna piłka, Rodado z dystansu i Sarniawski ze sporymi trudnościami, ale paruje na rzut rożny. Jeszcze dośrodkowanie z rzutu rożnego. Spójrzmy, Fran Alvarez tym razem, Konrado wybija, ale nadal zbierzemy tą piłkę, nadal będziemy zagrożeniem, zagrożeniem dla defensywy Lechii. Żunka, Fran Alvarez już w polu karnym, Baena, ale to podanie nieprzewidziane przez naszego skrzydłowego. Duda, świetna piłka do Rodado, Rodado uderz, no i poprzeczka, ale szczęścia ma teraz Lechia Gdańsk. Rodado, Rodado ma sporo miejsca, świetne podanie do Fran Alvareza, Fran Alvarez, Fran Alvarez i w końcu, w końcu otwieramy ten worek z bramkami, a otwiera go Alvarez w pięćdziesiątej czwartej minucie, dając nam prowadzenie na jeden do zera. Oby tak dalej, panowie. Brown na skrzydle, szuka miejsca, ale my dobrze asekurujemy, chociaż teraz Konrado, może być niebezpiecznie. Konrado, znów Piñatares dołączył do ataku. Dalej Konrado, ta piłka trzyma się nóg Lechii Gdańsk bardzo mocno. Fernandez, no i niestety jeden do jednego, sześćdziesiąta druga minuta, no i mamy wynik jak na początku, znów remis, mecz zaczyna się od nowa.
Niecałe dziesięć minut do końca tego spotkania. Wisła Kraków rusza z kontrą. Ważne, żebyśmy utrzymali ten jeden punkt, ale teraz autostradę miał Samper, ale chyba zabrakło mu szybkości. Chociaż jeszcze jest zagrożenie. Duda uderza, no ale ten strzał bardzo słaby. Obyśmy utrzymali ten remis do końca, bo nawet jeden punkt jest dla nas bardzo cenny, szczególnie w starciu z Lechią Gdańsk, z tak mocną drużyną i właśnie takim wynikiem jeden do jednego kończy się to spotkanie. Bardzo cenny punkt na naszym koncie. W rozgrywkach ligowych za chwilę otwieramy kwiecień, ale to już sprawa na następny odcinek. My na koniec tego materiału oczywiście podsumujemy sobie sytuację w tabeli. Jesteśmy liderem czterdzieści dziewięć punktów, ale jak widzicie nasza przewaga nad drugim Górnikiem Łęczna stopniała do jednego punktu. Na trzecim miejscu Arka Gdynia czterdzieści cztery punkty. Jeśli chodzi o bezpośredni awans, byłbym spokojny, natomiast o utrzymanie lidera będzie naprawdę bardzo ciężko do końca, ale następne spotkania i zakończenie pierwszego sezonu w pierwszej lidze będzie już w następnym odcinku. Teraz spojrzymy jeszcze na statystyki indywidualne. Jak możecie zobaczyć, dotychczas królem strzelców pierwszej ligi jest Rodado, piętnaście bramek na koncie, tuż za nim Czubak i Śpiączka o jedną bramkę mniej. W asystach prowadzi Bergier z siedmioma na koncie z G K S-u Katowice. Nasz zawodnik Goku dopiero na czwartej pozycji, mając tych asyst pięć. Jeśli chodzi o czyste konta, to Rosa jest dopiero na ósmej pozycji, ale musimy mieć na uwadze to, że dopiero przybył w zimowym oknie transferowym. Jeśli chodzi o statystyki na tle całej drużyny, najwięcej bramek ma oczywiście Rodado piętnaście, dalej Miki V R pięć wraz z Baeną. W asystach króluje Goku, ma ich pięć, dalej Miki V R wraz z Sapałą o jedno mniej. Za chwilę również sprawdzimy, jak wygląda jeszcze kwestia rozwoju na tle całego sezonu. Jeśli spojrzymy na rozwój naszych zawodników pod względem najwyższej oceny ogólnej, Sergi Samper zaliczył awans o jeden z sześćdziesiąt dziewięć do siedemdziesiąt, Angel Rodado o dwie oceny sześćdziesiąt siedem do sześćdziesiąt dziewięć, Fran Alvarez również o jedną notę do, do sześćdziesiąt osiem, Bugaj o jedną notę do sześćdziesiąt siedem, Żunka również podobny awans, Uryga o jedną ocenę do sześćdziesiąt sześć i Sapała również jak Rodado o dwie oceny do sześćdziesiąt sześć. Jeśli chodzi o ten odcinek, to to już wszystko. W następnym odcinku zakończymy w końcu ten sezon pierwszej ligi, mam nadzieję awansem do Ekstraklasy. Zmierzymy się w dwóch ostatnich miesiącach z Motorem Lublin, Arką Gdynia, Stalą Rzeszów, G K S-em Tychy, Chrobrym Głogów, Zniczem Pruszków czy też Polonią Warszawa. Mam nadzieję, że zdobyte w tych spotkaniach punkty dadzą nam pierwsze miejsce i już niedługo oczywiście z przytupem wejdziemy do Ekstraklasy. Ja natomiast w tym odcinku dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia, cześć!